Cześć i czołem, kluski z rosołem. Oświetlenie skończone tak naprawdę. I teraz w skrócie wielkim. Neutrale, tak jak wcześniej mówiłem, jeżeli ktoś nie widział, do góry i ma tam te wcześniejsze części tego całego składania tej rozdzielnicy. Przewody fazowe zasilające. Tutaj mamy tak, od 47 do 57 mamy dimmery. 11 dimmerów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. I teraz tak. Tak jak są numerki, czyli 47 leci na wyjście numer 47. 48, 48, 55 na 55. Także nawet jeżeli ktoś by tutaj miał łapy wsadzać po mnie i coś przerabiać, bez problemu znajdzie sobie jedną i drugą stronę przewodu. Ważne jest to, żeby przewody z jednej i z drugiej strony, nieważne jakie to są oznaczenia, były takie same. Przejdźmy teraz do IO moduł, który został wykorzystany do 8 obwodów oświetlenia. I to są numerki od numeru 57, tutaj jest, schował się, o, tam jest, 57 do numeru 64. 8 obwodów. Jak to jest zrealizowane? Bo to nie jest zrealizowane 1 do 1, tylko mamy coś jeszcze po drodze.
Przewód fazowy i przewód neutralny zostaje tu tylko i wyłącznie wykorzystany na wejściach. Tylko i wyłącznie do wysterowania przekaźników wbudowanych. Przewód neutralny jest po to, żeby gasiki nam działały. I teraz tak, wyjścia z tego modułu lecą sobie, tak jak tutaj widzimy, P1 trafia sobie na przekaźnik. Ja wam zrobię w ogóle ostrość, o. Postaram się przynajmniej. O, teraz jest. Lecą sobie na przekaźniki P1, P2, P3, P4, P5, P6, P7, P8. Tak samo są oznaczone. I to jest tylko i wyłącznie sterowanie samej cewki w przekaźniku. Tak jak widać, przekaźniki, nie wiem czy widać, ale musicie uwierzyć mi na słowo. Przekaźniki są z cewką w tym wykonaniu na 230 V. Ja wiem, dla niektórych to jest niezrozumiałe, jak w takiej małej obudowie może być cewka na 230 V. Są takie. Są to przekaźniki z Rarpola, nasze polskie, rodzime, made in Poland. Model RM85 2011 myślnik 35 myślnik 5230. Mamy tu jeden zestaw styków o maksymalnym prądzie obciążenia 16 amperów. No i stąd już sobie to leci bezpośrednio na te nasze lampy. Skąd bierzemy zasilanie? Zasilanie, tak jak widzicie, mam tutaj pomostkowane. Mam dwa zasilania, mam zrobione dwie sekcje po cztery zasilania. Mamy tutaj zaznaczone magicznie P18. I nasze P18 jest tutaj. I z drugiej strony jest dokładnie w ten sam sposób zaznaczone. Tu jest jeden obwód, drugi obwód to jest P22, jest z innej różnicówki i jest tutaj. Dlaczego tak, a nie bezpośrednio z tego modułu? To już mówiłem w poprzednim materiale. To wynika tylko i wyłącznie z tego, że obciążalność prądowa wyjść w module IO moduł może nie pozwolić na... Znaczy <laughs> pozwolić pozwoli, ale już będziemy mieć po przekaźnikach. Może nie pozwolić na przekroczenie powiedzmy tych 100-150 watów na jednym wyjściu maksimum. Więc żeby nie zrobić sobie kuku i nie musieć jechać 450 km, z tego co pamiętam, do klienta na serwis, bo IO moduł padł, bo Luksiu nie pomyślał i nie zrobił sobie o tych przekaźników, ja sobie te przekaźniki dołożyłem. Na własny koszt, dla świętego spokoju, niech klient ma, niech się cieszy, niech działa. Jak coś nie będzie działać, dostanie w zestawie dwa przekaźniki dodatkowe, jakby tam gdzieś jakieś zwarcia porobili, cudawianki, bo to się zdarza na każdej budowie, będą mogli sobie przekaźniki wymienić na nowe i będą wiedzieli, jakie mają zakupić, jeżeli będą dalej robić zwarcia i dalej będą to wszystko palić. Próbować palić.
Co teraz? Co dalej? MOSFETy mamy zrobione. Aha, zasilania do dimmer MOSFETów. Tak jak są oznaczone. D10, czy tam jakieś D14. To się dokładnie tutaj tak samo jest oznaczone. D10 i D14 na przykład mamy tu. Tu mamy jeszcze D6 i mamy jeszcze gdzieś... Nie, i tyle. Są trzy zasilania na dimmery. Osobne różnicówki, osobne obwody, osobne listwy, osobne zasilania przewodów neutralnych. Tutaj już mam tak naprawdę z części takiej zasilającej, jeżeli chodzi o samo oświetlenie, temat zakończony. Tu mam wyprowadzone przewodziki do zasilacza, do Grentona, oznaczone X3, gwiazdka 3, przepraszam, nie X3. No i to jest sobie tutaj ta gwiazdka 3. Jeżeli chodzi o zasilanie modułów roletowych, które znajdą się na tej szynie DIN i na tej szynie DIN, gdzieś tutaj na samym końcu z tego co pamiętam, bo jest tych rolet, no chyba 13 z tego co pamiętam. Wyprowadziłem sobie tutaj szynę zbiorczą i to będzie szyna zbiorcza przewodu fazowego, tak jak widać, czarna obudowa. I z tej obudowy będę sobie dopiero rozjeżdżał na dane moduły na zasilania. Dlaczego tak, a dlaczego nie chcę wziąć wszystkich przewodów, prowadzić bezpośrednio pod zabezpieczenie? Z tego powodu, że tutaj by było tych 13 przewodów i tych 13 przewodów, jakbym się nawet uparł jak osioł, to jak tutaj nie upchnę pod jedno zacisk. Lepiej sobie zrobić taką szynę zbiorczą i sobie tą szyną zbiorczą dopiero rozjechać. Jeżeli chodzi o przewody neutralne i dalej jak to będzie rozprowadzone do naszych złączek WAGO, to o tym będę opowiadał w następnej części. Dziękuję. Do widzenia.